Avallac'h mówi, że póki nie przestanę myśleć o bitwie, nic z tego nie wyjdzie. Ale tak się składa, że jakoś nie w głowie mi małe kotki i budyń waniliowy. Jak ty to robisz?
Co?
Że choćby nie wiem, co się działo, zawsze potrafisz się zebrać do kupy.
Jest pewna stara metoda. Nauczył mnie jej Vesemir, a jego nauczył Barmin.
Wyprowadzisz mnie w góry i każesz pić napar z szaleju?
To pradawna metoda skelligijskich druidów. Zawsze działa.
Hej! Czekaj, pożałujesz! Miałeś rację. To naprawdę działa. Dzięki.
Zawsze do usług. To co teraz?
Zobaczę, gdzie jest nasz ulubiony wiedzący.
Nie przyjechałem tu dobijać targów. Prosiłeś, żebym sprowadził twoją córkę i zrobiłem to. Ciri cię wysłucha. Potem ruszamy.
Jesteś pewien? Już nigdy więcej nie musiałbyś czatować na potwory po kolana w szambie.
Jestem pewien.
Rozumiem.
Ponoć Eredin wysłał do nich Imlerita z rozkazem, by miały oczy i uszy szeroko otwarte, na wypadek gdyby Avallac'h szukał schronienia w swojej kryjówce.
Sądząc po liczbie uszu wiszących w lesie, potraktowały rozkaz dosłownie.
Lubi przyjście ciała, wino, seks. Wiedźmy hołubią go, co łechce młego. Jestem pewna, że nie zmarnuje okazji i pojawi się na Łysej Górze w noc sabatu.
Zmierzamy na szczyt góry. Możesz nam jakoś pomóc?
Chciałbym wam to odradzić, ale pewnie próżny trud. Dziewucha jest tak samo uparta jak ty, prawda?
Jeszcze bardziej.
No właśnie.
Mnie niczego nie brakuje.
Ale on jest stary i brzydki. Jaki z niego pożytek?
Potrafię znaleźć zaginiony głos.
Więc idź i poszukaj głosu rozsądku. Powie ci, żebyś zawrócił, bo z wiedźmami nie ma żartów.
Kto cię nauczył tak walczyć? Wiedźmin, którego zabiłeś.
<laughs> Udało się.
Ledwie. Jak poszło na dole?
Zabiłam tylko dwie wiedźmy. Jedna uciekła z medalionem Vesemira. Psia krew, jedyna pamiątka, jaka mi po nim została.
Pomściłaś Vesemira.
A Walach mówi, że tylko zemsta na zimno daje satysfakcję. Myli się. Teraz powinniśmy odnaleźć Eredina i zabić go. O czym myślisz?
Zastanawiam się, co powiedzieć Yennefer, jak już dotrzemy do Novigradu.
Zawsze mów jej prawdę. Ciekawe, czy Yennefer i Triss odnalazły czarodziejki z loży. Powinniśmy do nich dołączyć.
Daj mi jeszcze chwilę. Stary już jestem i muszę dłużej odpoczywać.
No, jesteś. Zostańmy tu jeszcze chwilę.